Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Masterfilm. Narrator Maciej Szary. Śpiewała Joanna Węgrzynowska. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Tekst Magdalena Dwojak.
Wybierz usługę PVR, dzięki której możesz kontrolować Twoje ulubione programy. W każdej chwili możesz zatrzymać, cofnąć albo nagrać program, kiedy cię nie ma. I to jest piękne. It's beautiful. PVR w superpaczce z flashnetem i telefonem. Vectra. Dajemy więcej.
Raz, raz. Pierogi do garnka, naprzód, marsz! Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Ruchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Brzoskwinie 1 kg tylko 4,98. Ser żółty Zbyszko 1 kg jedynie 12,99. Papier toaletowy Melodia 8 rolek już za 3,39.
Codziennie niskie ceny.
To którym smerfem dzisiaj będziesz?
Smerfem pilotem!
Pobierz Applejdu i zobacz, jak twoje dzieci odkrywają talenty smerfów z Kinder Niespodzianki. Figurki smerfów w co czwartej Kinder Niespodziance.
To jest bardzo dobre i takie smakowite. Bardzo to lubię, bo jest pyszne. Jak się to je, to będzie się taki tłusty i będzie się wilgachny. I ma się duże mięśnie. I jest taki gęsty. I łatwo trafia do buzi. I się nie wylewa.
Zdrówka krypka każdy maluch. I wesołe robi miny, bo z malucha zrobi z ucha pyszny jogurt mini, mini.
Polecane przez Zipkę.
Sąsiedzi wybierają się na wakacje, ale czym? Rowerem? Pociągiem? A może żaglówką? To nie jedyny dylemat. Trzeba też przetestować grilla, hamak i wytrzymałość basenu. Wakacyjne pomysły sąsiadów.
Codziennie o 7:45 w Kolorowance.